Wygraliśmy raz.
Aha. I wbijajcie na nasze TikToki, Instagramy, YouTube. Dobra, nieważne. Będziecie mieli do naszego TikToka link w opisie. I do mojego, i do Insta mojego. Carlos już nie ma, ale miał. I zostawcie łapkę w górę i lecimy, cięcie. Teraz raz, dwa, trzy. Dobra, jesteśmy od razu znowu.
Ćwiczenie edycji. Edytowanie ładne.
Dobra.
Oj. Oj, troszeczkę się zamotałem. Edytacja bardzo ładna.
No to krótki będzie odcinek.
Dobra. Zaraz, może później w następnym odcinku pokażemy wam nasze umiejętności na pary.
Mhm. I
Właśnie przed chwilą graliśmy z Rykiem Nekti i graliśmy duo.
jeśli nie znacie na to.
Ryk Nekti dołączył, nie? I takie coś. Gramy, gramy. Oktiego jakiś typ z kilofem Minki porobił, co na samym początku Okti o nim mówił. I Okti zginął. A później ja go porobiłem.
Dobra, ludzie, więc to będzie taki krótki odcinek.
Tak, nawet Okti możemy sobie porozmawiać o forcie.
No to na następnym odcinku.
Tak.
No więc trzymajcie.